O, jesteście wy, widzowie, no to rozumiem. W tym odcinku pokażę wam tajne kryjówy w Brookhaven. Pierwsza to patrzcie jaka. Patrzcie. Widzicie ten oto domek? Klikacie w niego, nie gram na komputerze, i klikacie w niego, na przykład paluszkiem swoim. Idziecie tutaj i potem... Ja nie widziałem o takiego czegoś. Halo? I widzowie, to jest tutaj. Pierw macie takie tajne przejście, nie wiecie o tym. Jak klikacie ten guzik, to potem przechodzicie tutaj i możecie być tutaj. Patrzcie, jeszcze jedna kryjówka. O, patrzcie. Potem idziecie tutaj. A, już nie ma tej kryjówy. Była taka. To pierwsza kryjówa. Ale pokażę wam drugą kryjówkę. Dobrze, widzowie. Teraz musimy iść do szpitala. Szpitala. A w szpitalu powiedzieli taki psy nie widzieli. I idziecie do szpitala. Jak jesteście w szpitalu, to potem idziecie tutaj do X-Ray. Idziecie tutaj skoczyć, nie. Musicie skoczyć, wpadacie o tutaj, wchodzicie tutaj i macie tajną kryjówkę. Ale jeszcze to nie wszystko. Pomniejszacie się jeszcze bardziej. Możecie się pomniejszyć i sprawdzacie tu na dół. I macie taki guzik, klikacie go i jesteście w takiej tajnej bazie. Ale jeszcze coś wam pokażę. To nie wszystko. Wpadacie tutaj, potem znów macie takie krzesełko. Potem klikacie na ten niebieski guziczek i jesteście tutaj. Kolejna kryjówa. Policja. Widzowie, jesteście u policji. Wchodzicie.
Klikacie tutaj. Idziecie na drabinę. Widzicie tu wenty, tak? Wchodzicie. Potem musicie wejść tutaj. Gdzie to jest? Muszę to pierw poszukać. Musicie gdzieś tutaj wejść. Albo że już nie ma tej kryjówki. O! Wchodzicie tutaj, idziecie tu. Potem tu i macie tajne przejście. I patrzcie, widzowie, jeszcze pod tym. <clears throat> Patrzcie, co macie. Kartę macie. Ale nie wiem do czego. Więc dobra kryjówka. Kolejna kryjówka, śmietnik. Patrzcie. Widzicie jakieś tu śmietniki? Tu wchodzicie, bo widzicie na przykład chowanego z kolegą. Wchodzicie tu i was tu nie widać. Ale też jak się bawicie w chowanego, to możecie przebrać też skina swojego. To jest też oszustwo. Tak możecie zrobić. Kolejne. Komin. Dobra, widzowie, jesteście w domu dziecka albo nie wiem gdzie to, jak się nazywa to miejsce. Idziecie tutaj. O, na przykład idziecie tutaj. Nie, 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 to nie to, to nie to, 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 to nie. I idziecie tutaj. Tutaj, tutaj. Idziecie teraz tutaj. Widzicie tutaj kominek? I do niego możecie wejść. To jest dobra kryjówa. Ale kolejna w basenie jest. Patrzcie, to jest taka znajoma, pewnie ją znacie. Idziecie do basenu, płyniecie. To tutaj jest taka kryjówa. Wchodzicie i idziecie. Potem idziecie takie, idziecie pewnie tutaj, nie, to nie tu. Idziecie teraz tam i jesteście w takim oto miejscu. Potem idziecie tutaj, widzicie taką lampkę, klikacie paluszkiem i wchodzicie. Kolejna kryjówa. Tu macie, patrzcie, kamerę nawet macie.
Na przykład jakiś tam gościu chodzi. Nie, na deskorolce jest. I jakie tu jest są kryjówy, nie znam. Ale wydostać się tu... Tutaj są jakieś kryjówki, bo nie wiem. Nie ma, chyba. Tak, nie ma. Dobra, idziecie, klikacie guzik, to możecie stąd wydostać. <clears throat> Też macie taką kryjówkę, nie wiem jaką, ale sobie pomyślę. Wszyscy możecie zrobić? Patrzcie. Wchodzicie tutaj do restauracji. Potem wychodzicie, ale to nie jest żadna kryjówa. Nie wiem, co to jest. Klikacie od ten guzik. Pokazuję wam się na zielono. Biegacie. Jesteście i pokazuję was skin. Paweł 30070. O, sobie zjem hot doga. O nie, nie chcę. Jednak myliło mi się. Czy tu jest w toalecie? Chyba była. W toalecie może być taka. To wy możecie ją zrobić. Łatwe. Patrzcie. Zmniejszacie się. Nie wiem, czy to jest możliwe. No, wy macie zmniejszanie. Nie. Jaka to może być? Chcecie mieć taką kryjówkę. Robicie o tak, hurt. Potem wchodzicie tutaj. Nie. Potem możecie być o tutaj. Zebrać się można być też na brązowo. Na przykład jesteście brązowy? Nie, to jest brązowy taki. I jesteście. Kolejna kryjówa. Dobrze, to też nie będzie kryjówa, ale czy nie wiecie, czy wiecie? Patrzcie. Chodzicie. Idziecie tu do samolotu. Idziecie teraz tu. Ale jak idziecie, to patrzcie, może tu, nie pamiętam, co to tak było, ale muszę się chyba zmniejszyć.
A to nie była pewnie ta. To nie ta. Tu nie ma jednak. Klikacie, spadacie z spadochronu i patrzcie, spadacie. Możecie tutaj spaść, patrzcie gdzie. Też możecie. Do wody. Widzicie? Możecie też takie coś zrobić. Możecie spać z mapy nawet. I tu widzowie, myślałem, że to na tyle, ale znajdę jakąś jeszcze kryjówkę, która była. Kryjówa też jest taka. Możecie tutaj sobie być. Możecie też się ukryć. Patrzcie jak. Idziecie tutaj do kina, jak pójdziecie, to patrzcie, można tu iść czy nie. Patrzcie na to. Patrzcie i się uczcie do tych drzwi. Jesteście tutaj. Klikacie, to i coś się pewnie stanie. Ale nie wiem, kod. Robimy jakiś kod. Na przykład ja robię 1, 2, 3. Nie wiem, co się stanie. Enter kodę. Nie wiem, jaki to jest kod. Coś można pewnie zrobić, jak znacie. No i widzowie, to dzisiaj na tyle. Do kolejnego odcinka.